Dzisiejszy odcinek wewnątrz, bo będziemy odpowiadali na pytanie, co dać na podłogę do wewnątrz tiny house'a. Jak widzicie, mamy dużo próbek różnego rodzaju materiałów, jeśli chodzi o podłogę w tiny house'ie. Natomiast jak zwykle <laughs> w przypadku tej budowy trzeba sobie odpowiedzieć na kilka pytań technicznych. A mianowicie, czy materiał naturalny typu deska, czy materiał sztuczny, ale wytrzymały, czyli na przykład takie panele winylowe. Teraz tak, problemów jest kilka. Po pierwsze waga. W związku z tym oczywiście ceramikę typu kafelka odrzuciliśmy od razu, bo to się nie nadaje w ogóle do tiny house'ów. Odrzuciliśmy też zwykłe drewniane deski, ponieważ są za miękkie i ich odporność na wodę, kamienie w butach, takie użytkowanie, wchodzenie z zewnątrz do domku też jest za słaba, plus wysoka waga, bo musiałyby być grube. I co nam zostało? No zostały nam tak, albo deski na przykład z bambusa, który jest dość trwałym materiałem, twardym. Tylko tak, no, waga jednak jest spora, więc trzeba to sobie wyliczyć, czy to na pewno będzie możliwe. Ich wytrzymałość na rysowanie to zależy troszeczkę, czy lakierowane, czy olejowane. Tutaj na przykład widzicie, próbowałem zarysować deskę bambusową, prasowaną, olejowaną, no i widać te rysy, ale można to przeszlifować i można to zaolejować i nie będzie nic widać, jeżeli się wejdzie butami z kamieniami. Natomiast ta lakierowana z kolei nie widać na niej rys, ale jak już się ten lakier zejdzie, no to pozostaje lakierowanie i to już się nie da tak łatwo tego naprawić we własnym zakresie. Więc wybór tutaj, jeśli chodzi o deskę naturalną, to pozostawiam Wam. Czy wersja olejowana, czy lakierowana. Ja bym chyba poszedł w olejowaną, gdybym decydował się na deskę, przy czym do naszego tiny house'a nie zdecydujemy się na deskę bambusową. Niestety, ponieważ chciałbym naturalną, ale wydaje mi się, że do tego, jak będzie użytkowany ten domek, ona jednak ma tutaj za słabą tą powierzchnię, a mi się nie chce przy tym robić. Dlatego alternatywą będzie panel winylowy. Panel winylowy posiada w zasadzie, w zależności od producenta, jakby różne warstwy. Ta wewnętrzna warstwa winylowa, nie wiem, czy to widać. W zasadzie dowolny nadruk pod spodem i taka dość wytrzymała warstwa przeźroczysta na zewnątrz. W zasadzie każdą z tych próbek rysowaliśmy i praktycznie na większości w ogóle nie widać, że cokolwiek tutaj się było mechanicznie jakoś uszkadzane. Druga sprawa, waga tego jest dwa razy mniejsza niż deski bambusowej. Po prostu są cieńsze, one mają około 5-6 mm. Czasami mają taką na spodzie piankę, więc nie trzeba stosować podkładu, no i są absolutnie odporne na jakąkolwiek wodę. Jeśli mowa o odporności na wodę, no to na przykład lakierowany bambus miał dużo lepszą odporność na wodę, dopóki się nie zarysował. <laughs> Ten olejowany dość szybko tą wodę chłonął, także no, z naturalnymi deskami są naturalne problemy, jak z każdym naturalnym materiałem. Odrzuciliśmy też takie sklejkowe, gdzie była warstwa na przykład dębu zewnętrzna parę milimetrów, czyli coś jak deska berlinecka, tylko troszeczkę bardziej odporna na wilgoć, bo jednak o budowie sklejkowej. Fajne, ale zbyt łatwo by się mechanicznie uszkodziły. Postanowiliśmy więc wybrać do naszego tiny house'a jednak panele winylowe z uwagi na odporność na wodę, to po pierwsze, po drugie bardzo dużą odporność mechaniczną i jeszcze racjonalną wagę, około 120 kg wyjdzie nam podłoga wagowo w tym naszym domku. Natomiast testowaliśmy panele winylowe od bardzo różnych producentów i powiem Wam, że niektóre się do niczego nie nadają, a niektóre są całkiem sensowne i koniec końców to skończyliśmy na takich panelach <laughs> produkowanych, uwaga, przez firmę LG. Z tego względu, że raz, że podobały nam się odcienie, dwa, technicznie te kliki zastosowane, czyli ten sposób połączenia tych paneli jest taki, że one rzeczywiście trzymają. Ponieważ są cienkie, to trzeba pamiętać o tym, że nawet niewielki kąt podniesienia panelu powoduje, że łatwo go rozszczepić, natomiast wśród niektórych producentów te kliki się absolutnie do niczego nie nadawały i praktycznie rozchodziłoby się to wszystko, nie trzymało, nierówne, pękające, także dużo, dużo odrzuciliśmy. Wybraliśmy akurat te. Klik tam dobrze działa w tym konkretnym panelu. To jest z takiej kolekcji LG akurat. Były też inne fajne z kolekcji Camino, też bardzo dobre techniczne, tylko troszeczkę grubsze, troszeczkę cięższe. Gdybym miał używać do domu, no to bym wybrał tych, ale do Tiny House'a musiałem troszeczkę te cieńsze, bo różnicy było 30 kg pomiędzy jednymi a drugimi na całym domku, więc siłą rzeczy Poszliśmy w te cieńsze. No i robiliśmy sobie próby i rysowania ostrym przedmiotem, nożem, upuszczania młotka. Także te w sumie zdały egzamin. Przy analizowaniu, którego producenta wybrać, tak jak mówiłem, zwróćcie uwagę na sposób połączenia tych paneli, czyli czy ten klik Wam dobrze działa. Zalecane jest też nie tylko składanie tego klika, a dobicie tutaj młotkiem. Mimo wszystko dopiero wtedy ten klik zaskakuje, pomimo tego, że wygląda, jakby był połączony, ale nie jest. Należy to zgodnie z instrukcją zawsze montować. No i weźcie też pod uwagę klasę ścieralności, typ podkładu zastosowanego. Lepiej zastosować to już z gotową pianką pod spodem, jest po prostu łatwiej, jest lekka amortyzacja. I sprawdźcie kruchość tego materiału, to znaczy spróbujcie to połamać, zgiąć. Część próbek, które mieliśmy od innych producentów, po prostu się to do niczego nie nadawało, albo były zbyt elastyczne, takie jak wykładzina, albo z kolei były za twarde i się kruszyły. Więc trzeba wybrać takie coś, myślę, że pośrodku. Jeśli chodzi o kolory, to to jest w zasadzie w dowolnym stylu producentów, jest tyle różnych okładzin, czy to drewno podobne, czy kamieniopodobne, także to sobie można dostosować do własnych wymagań. No i teraz pokażemy, jak to łączyć i układać. Przygotowania do położenia podłogi winylowej. Troszkę to sobie nagrzewamy, bo jest zimno. I sklejkę przed położeniem winyli traktujemy jeszcze takim koncentratem gruntu specjalnego, który nadaje się do płyt OSB, do sklejek, do drewna, po to, żeby pod winylem tutaj ta warstwa drewna przypadkiem nie chłonęła wilgoci i wody. Taka pozostaje lekko niebieskawa warstwa, która powinna być wodoodporna. Układanie paneli winylowych. Zaczynamy od położenia pierwszego rzędu na długość. Pamiętamy o dylatacji, przy czym panele winylowe nie wymagają dużej dylatacji, bo one za bardzo temperaturowo się nie... przede wszystkim na wilgoć są odporne, więc pod wpływem wilgoci się nie rozszerzają. Pod wpływem temperatury bardzo nieznacznie, więc przy tak małych pomieszczeniach ta dylatacja może być minimalna. Nam akurat tutaj wychodzi, że jest taka dosłownie na 3 mm i około 5 mm tutaj na tej dłuższej krawędzi. Więc kładziemy pierwszy rząd paneli, wkładamy kliny. Kliny są po to, że jak będziemy dobijali następne rzędy, żeby nam się nie rozszczepiał ten pierwszy rząd i żeby opierał się na ścianie, na desce, tak? Więc kładziemy pierwszą, docinamy Kładziemy kliny i dokładamy następne rzędy. Teraz tak, na zakładkę robimy, zachowując tutaj przynajmniej, teoria mówi 30 cm, żeby nie krótsze były te zakładki tutaj, bo wtedy nie będzie dobrze trzymało na złożeniu. My akurat nie chcemy kłaść tak jak cegły, czyli że w połowie panela, tylko chcemy przesuwać co 30 cm każdy następny rząd. Teraz pokażę, jak kładziemy kolejne panele. To zależy troszeczkę od instrukcji danego panela, jak ten klik należy łączyć, ale pokażemy akurat, jak robić te z LG. Jak docinać panele winylowe? No można teoretycznie na pile czy wyżynarce, ale nie ma takiej potrzeby, bo wystarczy sobie przyłożyć taki kątownik na takiej odległości, jaką potrzebujemy. Bierzemy zwykły nożyk do tapet, przejeżdżamy 4-5 razy, no w zależności od jakby <laughs> siły dociśnięcia ostrą krawędzią i trasujemy taki panel tak, że jest lekkie nacięcie tej zewnętrznej warstwy. No i potem praktycznie wystarczy sobie włożyć coś tak okrągłego i złamać ten panel najzwyczajniej w świecie i on pęknie wzdłuż krawędzi. Łamiemy go tak całkiem i teraz tylko nożykiem nacinamy tutaj, bo to się trzyma na tej spodniej piance tego panelu, więc nacinamy tą piankę nożem i praktycznie panel docięty na długość, bez użycia pił, śmiecenia, także dość łatwe w przygotowaniu. Ja zawsze jak sobie docinam, to panel, który chcę dociąć, biorę, obracam o 180 stopni do ściany, z zachowaniem oczywiście odległości i docinam z tej strony, bo po obróceniu zamki się poskładają dokładnie tak jak ma być na swoim miejscu, a od strony ściany będzie szczelina i płaska ta docięta krawędź. Nawet jak będzie odrobinkę nierówna, to nic się nie stanie, bo tutaj jeszcze przecież będzie błazeria, więc zakryje nam te wszystkie szczeliny pod spodem. Kolejne panele łączymy ze sobą w następujący sposób, że najpierw tutaj czyścimy, żeby nie było żadnych zanieczyszczeń. Powinniśmy odkurzyć tą szczelinę, żeby tam nie było żadnych drobinek, bo nam się źle zepnie klik. I te kliki robi się w taki sposób, że przykładamy dłuższą krawędzią do poprzedniego rzędu.
Tak, żeby wpasowało się w szczelinę. Ale zanim go zamkniemy, dosuwamy go tutaj do tej krawędzi krótkiej, tak, żeby po zamknięciu tutaj nie było szczeliny. I teraz tak, i długą szczelinę, i krótką troszeczkę inaczej się zamyka. Tutaj po położeniu na płasko powinno się zatrzasnąć, ale jeśli nie zatrzasnęło, będziemy musieli tutaj dobijać. Natomiast tą krótką szczelinę dobija się po prostu młotkiem, ale lepiej przez jakiś taki amortyzowany klocek, żeby przenieść te uderzenia na większą powierzchnię, a nie jakoś punktowo uszkodzić panel. Ok, można zobaczyć tą szczelinę, że tutaj tak, znaczy w zasadzie można zobaczyć, że jest brak szczeliny. Po dobiciu to leży równo płasko. Nie ma praktycznie żadnej szczeliny, pozostaje nam jeszcze ta długa krawędź. Instrukcja mówi, że niby jest zamknięte i niby się nie otworzy, ale to jest nieprawda, bo one się otworzą. Trzeba koniecznie podobijać po dłuższej krawędzi, tylko też przez amortyzator, żeby nie uderzać bezpośrednio w to pióro czy ten zamek, bo po prostu się łamie. Teraz przy tym dobijaniu, tam gdzie mieliśmy tutaj szczelinę, zaraz zobaczymy, czy nam się zamknie. Tak, szczelina się już zamyka na dłuższej krawędzi. Tak, i teraz faktycznie mamy panel położony tak, że jest bez szczelin na płasko. Zamki powinny trzymać. No i panel za panelem montujemy całą podłogę. Przy ostatnim rzędzie paneli niestety nie jesteśmy w stanie tam włożyć młotka, żeby je dobić zgodnie z instrukcją, więc jedyne co nam pozostaje, takie starodawne narzędzie zwane łomem, które wstawiamy w szczelinę i delikatnie skręcając dociskamy, wyciągamy luz z tej szczeliny, pozwalając na dociśnięcie panelu. Klasyczny łom. Generalnie w całym domku, jak przyjdzie błazeria, to praktycznie zakryje nam tą szczelinę, będzie całkowicie niewidoczna. Natomiast jedynym miejscem, gdzie coś trzeba jeszcze wykonać, to jest tutaj przy tych drzwiach. I przy drzwiach tą szczelinkę w naszym wypadku po prostu wypełnimy szarym silikonem na równo tutaj, żeby się nie zbierał tutaj brud i było szczelne na wodę akurat przy drzwiach, jak się będzie wchodziło ze śniegiem czy z czymś, to żeby tutaj nic nie wciekało, więc dotąd będzie, a tam gdzie już przychodzi błazeria, to problem nie istnieje, tam jeszcze będzie listwa wykończeniowa przy podłodze, także tutaj temat załatwiony.
I tutaj mamy finalny efekt pracy. Jeden dzień jednej osoby, praktycznie 8 godzin. Pierwszy raz robiony akurat panel winylowy. Najtrudniejszym etapem chyba było zatrzaskiwanie tych bocznych krawędzi, bo to tak czasami wychodzi, czasami nie wychodzi, w sensie takim, że czasami jest minimalna szczelinka, jak jest ten panel minimalnie skręcony, ale ogólnie robota raczej łatwa, przyjemna i po jednym dniu jest praktycznie zrobiona cała podłoga.